Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Aviassembly. Dzisiaj prawdopodobnie skończymy całą pustynię. Musimy też stworzyć odpowiedni samolot do tego oczywiście, żeby przewieźć odpowiednie rzeczy. Edytujemy samolot, usuńmy wszystko. Z tego co pamiętam, potrzebujemy coś szybkiego, tylko nie tak szybkiego jak poprzedni samolot. Weźmy mniejszy kokpit, dodajmy tu troszkę miejsca, skrzydełka. Zedytujmy koniec, dodajmy silniki odrzutowe, wielkie silniki odrzutowe, mega dużo paliwa i schowajmy wszystko w środku. <laughs> Ile tego paliwa będzie? Dodajemy kółka i mamy jeszcze sześć tysięcy, mogę jeszcze jeden silnik dodać. Może zmieńmy to delikatnie i dodajmy tutaj z tyłu silnik. Czerwony kolor, bo szybki. <laughs> Jakieś detale. I możemy lecieć z tyłu, jest mega ciężki ten samolot. Ale to nieważne. Zobaczcie, jak to startuje. Dobra, wyłączmy te silniki, żeby się nie marnowało paliwo. I zobaczmy, co musimy jeszcze zrobić. Tutaj musimy trzydzieści wody dostarczyć, to nie jest problem. Tutaj musimy pięć chipów dostarczyć, trzy lodu. Lód nawet trzeba będzie stąd dostarczyć. Dobra, lecimy w takim razie po lód od razu. Przyspieszamy. A! Hamulców nie zamontowałem! Hamuj! <laughs> Za szybki jest ten samolot! Zawróćmy! Ostry zakręt spowoduje, że stracimy prędkość. I zobaczcie, idealnie wylądujemy <laughs> na miejscu. I teraz z tego miejsca musimy dolecieć aż tutaj, z lodem jeszcze, który się rozwala. Bierzemy lód, bierzemy lód, lecimy, lecimy, lecimy. A, <laughs> lód się jednak nie topi, lecimy na spokojnie w takim razie. Na, na spokojnie osiemset kilometrów na godzinę. Hamuj, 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 hamuj. Zawracamy, żeby wyhamować samolot. I lądujemy w tamtym miejscu. Trzeba troszkę przyspieszyć, żeby lądowanie było jak najbardziej miękkie. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. <laughs> Udało się, udało się. Lądujemy, lądujemy delikatnie. Trzy lodu się zepsuło. Lecimy jeszcze raz. O! Tak właśnie powinniśmy wylądować. <laughs> Bierzemy lód, tankujemy i lecimy. Prawie dziewięćset kilometrów na godzinę. Odpuśćmy już gaz, rozłóżmy koła. I uwaga, trzeba będzie zawrócić ostry zakręt. Lekko gazu, leciuteńko, leciuteńko, do góry, do góry, do góry. Okej, dobra. Lądowanie, lądowanie, stój, stój, stój. Ach, udało się, nic się nie zepsuło. Cofamy do tyłu, bo fale nas poża... Nienawidzę życia.
Ło! <laughs> Wystartował cofając. A! Żyjemy oczywiście, spokojnie. Lecimy jeszcze raz. Teraz mi się nie śpieszy, więc powinniśmy wylądować delikatnie, normalnie. Zobaczcie, podchodzę do lądowania. Podchodzę do lądowania delikatnie. <laughs> Udało się! Wreszcie się udało. I dostarczamy lód za osiemset trzydzieści dolarów. Co tu jeszcze trzeba dostarczyć? Pięć chipów. Gdzie są chipy jakieś? Tutaj. Tutaj jeszcze nie byliśmy w ogóle. Lecimy powolutku do fabryki chipów. Tutaj już możemy zwalniać oczywiście. Zwalniamy, hamujemy, hamujemy. Nie otrzymaliśmy surowców potrzebnych do produkcji. Czy możesz nam je dostarczyć? Nie, tutaj też są misje. O, co? siedem chemikali, trzydzieści wody i trzy tytanu. A, widzowie, tutaj trzeba mieć mega dużo miejsca, chyba zmieniamy znowu samolot. Tego sobie oczywiście zapiszemy, ale załadujmy tego wielkoluda. Weźmy jeszcze dwa kolejne silniki. Jeszcze jeden możemy dołożyć. <laughs> Jeden niech będzie w środku. I możemy spróbować tym lecieć. Leci bez problemu, chociaż paliwo dość szybko się kończy. Hamujemy, zapomniałem, że to ma takie dobre hamulce. Hamujemy. I ile tam chipów trzeba było dostarczyć? Pięć. Zmieścimy wszystko, nawet sześć chipów zmieścimy. Weźmy sześć, bo one się niszczą. Spróbujmy, pa, paliwa nie zatankowałem, paliwa, paliwo, paliwa. <laughs> Już dwa zepsułem. Lecimy z pełnym samolotem, jak on w ogóle wystartował łatwo! I musimy dolecieć tutaj, czyli cztery kilometry przed nami. Lecimy powolutku, wystawiamy koła. I uwaga, hamujemy, hamujemy delikatnie, delikatnie, delikatne lądowanie. Musi być mega delikatne lądowanie. Mega delikatne, mega tak! Udało się! <laughs> Dziękuję za chipsy, siedemset trzydzieści dolarów, dziękuję. I co tu jeszcze zostało? Jeden tytan trzeba dostarczyć tylko. Lecimy tutaj po tytan, konkretniej więcej, bo cztery tytanu razem z tym. Zatankujmy i lecimy. Delikatne lądowanie. I odbieramy tytan. Ile tytan waży? sto pięćdziesiąt. Może być ciężko. Ile potrzebowaliśmy? Cztery. Cztery się nie zmieszczą, trzy się zmieszczą. Polećmy najpierw tutaj, żeby dostarczyć od razu trzy części. Lecimy. Lecimy. Czemu nie leci? <laughs> Ciężki jest ten tytan, jest mega ciężki. Ale daliśmy sobie radę. W lewo, w lewo, tutaj w lewo. O, zaraz walnę. Podchodzimy do lądowania. Hamujemy. I dostarczamy tytan. Zawróćmy sobie. Czy, czy ktoś potrzebuje chipsy jeszcze? Chyba nikt nie potrzebuje. To lecimy po tytan. Odbieramy. I dostarczamy na miejsce. Dziękuję za tytan, dwieście dwadzieścia dolarów. O, sześćdziesiąt części dostaliśmy. Czy ta stacja czegoś potrzebuje? Nie potrzebuje już nic. Tutaj trzeba dostarczyć trzydzieści wody. Tutaj pięć chemikaliów. Po chemikalia musimy polecieć. A, tutaj są chemikalia przecież. Odbieramy chemikalia. O, tylko one się kończą szybko, to trzeba będzie lepszy samolot wziąć. To polećmy w takim razie po trzydzieści wody. Zawróćmy. Odbierzmy trzydzieści wody. To będzie mega dużo ważyć.
I lecimy tutaj! Mamy mega blisko! O, cześci! <laughs> Delikatne lądowanie. Zarabiamy tysiąc dolarów i sześćdziesiąt części. O, proszę, przetransportuj niebezpieczne radioaktywne materiały tutaj. Czyli mamy kolejnego questa. Lecimy po tą ciężką beczkę. Zatankujmy sobie, bo trzeba się serio przygotować. A ten samolot na szczęście pomieści wszystko. Hamujemy. Tankuję. Aha. sześćset! Jak sześćset? Musimy jeszcze większy samolot zbudować. Ale tamto może przewieziemy pod koniec, bo teraz chciałbym odblokować kolejne rzeczy, czyli elektryczne silniki. Zobaczmy, do czego to poprowadzi. Odblokujmy wszyściuteńko, nie wiem, czy mi starczy, ale odblokujmy. Starczy! Sta- starczy na wszystko. Pff, dwadzieścia tylko? To ma siedemdziesiąt pięć, ale dobra. I do tego potrzebujemy baterii. Baterie są tutaj. Odblokujmy wszystkie, tylko ile to kosztuje. O, tu są jakieś panele słoneczne nawet. I powietrzne turbiny, które generują prąd, okej. A to co to jest? Też odblokuję. Pff, nie wiem, co to. Usuwamy silniki odrzutowe. Dodajemy silniki elektryczne. Tutaj mamy dwa rodzaje. Jeden jest lżejszy, ale używa paliwa z tego co widzę. Dlatego weźmy ten elektryczny, jaki on jest wielki. Dodajmy panele słoneczne na samolocie, ale to głupio będzie wyglądać. Coś takiego tak do końca. Pff. Trochę wiatraczków, ale to wygląda, jakby miało nas wybijać jakoś od ziemi. Sprawdzimy to później. Wstawiamy wielkie baterie jeszcze, żeby mieć gdzie ten prąd utrzymać. O, jakie tanie są te silniki. Dobra, bierzemy ich więcej. Jeden tutaj, <laughs> drugi tutaj i jeszcze jeden na górze. <laughs> Przepiękny samolot! Lecimy, lecimy! Zobaczmy, ile paliwa to zużywa! Nie, mamy cały czas paliwo! A dobra, elektryczność się kończy rzeczywiście, ale mega powoli! Mega powoli się kończy, ale też mega powoli lecimy z tego co widzę. Dobra, co musimy tutaj zrobić? Co musimy tutaj zrobić? Na pewno trzeba dostarczyć pięć chemikaliów. Tutaj nie, nie, nie zdążymy na pewno. Trzeba dostarczyć trzydzieści wody. Zawróćmy po wodę. Ty, zawróćmy po wodę! Samolot jest tak ciężki, że nie skręca praktycznie. Ale energia się nie kończy chociaż. Lądujemy! Bierzemy wodę, trzynaście tylko mogę wziąć. P- podładujmy samolot i lecimy. O ile to odleci z ziemi teraz! Błagam! Tak, udało się! O, podchodzę do lądowania, nawet już podszedłem. czterysta dolarów za taką podróż. Ja nie chcę więcej tym latać, to nie leci w ogóle do przodu. Lecimy po kolejną wodę. Hamujemy, odbieramy wodę i lecimy.
Jesteśmy wreszcie na miejscu, jeszcze musimy dostarczyć cztery wody. Ale może już nie tym Pokemonem. To był największy błąd w moim życiu, że chciałem elektryczny samolot zrobić. Usuńmy może teraz te silniki. Czekajcie, czekajcie, trzy paliwa, cztery paliwa, dwadzieścia pięć mocy, to jest lepsze. <laughs> Bierzemy to. No trochę tego będzie. Lecimy! Lecimy! Samolot jest teraz dużo, dużo szybszy! Jest mega szybki! I jak na to, że jest tak ogromny! Lądujemy po wodę! Czy ktoś jeszcze wody potrzebuje? Tu woda. Tu już nigdzie. Tylko, tylko tutaj wodę trzeba dostarczyć. Lądujemy! Odbieramy pięćset dolarów i lecimy po chemikalia. Tutaj trzeba siedem chemikaliów aż dostarczyć, a tym samolotem jest to w miarę możliwe, bo jest to w miarę blisko. Ustawmy się z drugiej strony. Zawracaj, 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 kaktus. Lądujemy. siedem, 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 leć, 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 szybko, szybko, sześć kilometrów. sześć kilometrów musimy zdążyć. Dawaj, dawaj, dawaj. pięć kilometrów. Nie ma szans, żebyśmy nie zdążyli, hamujemy! Zobaczcie! Dostarczamy chemikalia, tysiąc trzysta czterdzieści dolarów i pięćdziesiąt części. I mamy tu wszystkie misje gotowe. Jedyne, co nam zostało, to dwie misje, czyli dostarczyć tą beczkę radioaktywną i pięć chemikali tutaj. Tylko tym samolotem raczej nie zdążymy dolecieć tak daleko, ale za to możemy powiększyć samolot, żeby wszystko zmieścić. Zobaczcie, mamy miejsce! Lecimy po tą beczkę! <laughs> Jak to, to wygląda, jakby wąż coś połknął. O! Paliwa zaraz mi nie starczy! Doleć przynajmniej! Doleć przynajmniej, błagam! A! Ląduj, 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 dolecimy, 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 dolecimy! Powinniśmy! To... Cholipka. Może dodam trochę paliwa. I teraz bez problemu dolatujemy! Podjedźmy sobie jeszcze troszkę. Zatankujmy i włóżmy tą wielką beczkę. Teraz nie wiem, czy dolecę. Zawróćmy. I uwaga, najcięższy przedmiot w grze! Leci na inne lotnisko! Udało się wylecieć! A! Teraz nie wiem, czy dolecę w ogóle. pięć kilometrów jeszcze! A zobaczcie, jak paliwo szybko spada! Leć, samolociku, proszę, cztery kilometry! Dwa kilometry, dwa kilometry, dolecimy, dolecimy! Zobaczcie, nawet zostało nam troszkę paliwa. Hamujemy. I do... Co się dzieje? O! Uratowałem pustynię chyba! Radioaktywne materiały zostały zabezpieczone w bunkrze. Zabezpieczyłeś niebezpieczeństwo na tej wyspie i jest teraz bezpieczna. Twoja misja jest zakończona, ale halo, jeszcze wodę miałem dostarczyć gdzieś. <laughs> Albo chemikalia. Dziękuję bardzo za pomoc. Wyspa Jest znowu bezpieczna. No nie wiem, jak macie tutaj dużo beczek, to nie wiem, czy jest bezpieczna. <laughs> Dostajemy troszkę pieniędzy i części. A sporo nawet tych części. T- tutaj też sporo. Zaraz będę mógł wszystko odblokować. Dobra, co potrzebujemy jeszcze zrobić? Pięć chemikaliów tutaj trzeba dostarczyć. Bierzemy chemikalia stąd, czyli potrzebujemy mega szybkiego samolotu. Ten możemy już usunąć calusieńki. Zbudujmy do tego samolot specjalnie. Tutaj przedłużymy, on musi być duży ten samolot w sumie. I chemikalia ważyły z tego co pamiętam czterdzieści, czyli potrzebujemy dwieście miejsca w całym samolocie. dwieście miejsca. Jeszcze dłuższy musi być. Dodajmy skrzydła, nawet te duże mogą być. <laughs> Jak to wygląda śmiesznie. Oj, te skrzydła nawet są lepsze, jeżeli chodzi o przepływowość powietrza. Dodajemy mega mocne silniki. <laughs> Jak to wygląda? Dużo paliwa. Jakieś kółka, cofnijmy jeszcze skrzydła troszkę do tyłu. A tu niech będzie coś takiego. <laughs> Dodajmy z tyłu jedno skrzydeł. Co? Jeden mi brakuje? To dodajmy takie. Samolot będzie czarny, żeby wyglądał groźnie. I uwaga! Lecimy! <laughs> Jakie to jest się... Już się zepsuło! sześćset kilometrów na godzinę! Ale to jest szybkie! Ale to skręca nawet! Dobra, dobra. Ha hamulców nie dodałem, hamulców nie dodałem, hamulców nie... Nie. Jednak to usuńmy. I dodajmy dwa hamulce, tylko dwa hamulce, bo na więcej mnie nie stać, ten samolot jest zdecydowanie za szybki, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Dolatujemy po chemikalia, za słabe są te hamulce zdecydowanie. Dobra, ląduj, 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 ląduj. On nie hamuje. I teraz najważniejsze, jak najszybciej. Bierzemy chemikalia, bierzemy, bierzemy, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy prosto do ostatniego celu. Trzeba sobie zaznaczyć też. Szybko, szybko, szybko. siedem kilometrów przed nami! Zobaczcie, jak szybko tam dolatujemy! Już mogę zwolnić w sumie! Wystawa! Za szybko! Za szybko. To jest zdecydowanie za szybkie, ale powinniśmy sobie poradzić, jak będziemy hamować cztery kilometry wcześniej. Hamujemy, zobaczcie! Jesteśmy na miejscu z chemikaliami. Hamuj tylko, hamuj tylko. I proszę bardzo, mamy wszystkie misje zaliczone na każdej mapie. W ogóle, w ogóle gdzie ja byłem? Na każdej mapie. Zobaczmy, czy możemy odblokować wszystko teraz. Powinniśmy móc w sumie. Dodajemy to, dodajemy to. Kolejna rzecz. Tutaj ile jest rzeczy? Nie wiem, czy mi starczy teraz, po co ja to odblokowywałem. Tu jest jakiś balon? Te kółka na pewno nie są potrzebne. To spróbujmy odblokować. Wszyściuteńko. Wszy... Jakie to tanie jest? Wszystko odblokowałem. Okej, tutaj mamy wszystko. To jeszcze. Dobra, tutaj mamy kółka. Kółek nie potrzebujemy. Tu jest jeszcze silnik. Rakietowy silnik. O! I tutaj mamy koła! I zobaczcie, ostatnie dziesięć części, żeby odblokować wszyściuteńko. No dobra, jednak nie wszyściuteńko, ale pewnie gdzieś na mapie da się znaleźć piętnaście tych części. Teraz przetestujmy ten nowy silnik. Wielki silnik, rakietowy silnik. Zobaczmy, co...
Pff, co on robi? To, to jeszcze tak z dwa albo trzy. I ciekawe, czy to w ogóle będzie szybkie, bo wątpię, że będzie szybkie. To raczej bardziej osiąga większą prędkość maksymalną. Rozpędza się powoli, tak jak myślałem zresztą. Tym pewnie do kosmosu można polecieć i rozpędzać się tak bez końca. O i nawet nie zabiera dużo paliwa, zaraz skrzydła nam pękną. Lądujemy. Czas zamontować to w innym samolocie. O, ten się wydaje jeszcze lepszy. Aerodynamicznie, chociaż nie wiem. Ten jest chyba lepszy, ale ten jest najlepszy. Dodajemy skrzydełka, lepsze skrzydła. Silnik rakietowy. Razy dwa, razy trzy, razy cztery, razy pięć i razy sześć. Hamulców nie dodajemy. Dodajmy za to troszkę paliwa. O, już mnie nie stać. Będzie paliwo na chwilę. Startujemy! Sta- Startujemy! Wow! Wow! Jak to się rozpędza! Paliwo już się nam kończy! <laughs> Jakie to jest szybkie! <laughs> Porównajcie to do początku! Ale trzeba z jednego silnika zrezygnować i, i dodać troszkę więcej paliwa. Wylecieć stąd i zobaczyć, jak szybkie to będzie! Na pewno teraz wolniej przyspieszamy, bo więcej ważymy przez paliwo, ale zaraz paliwo będzie się kończyć, a my się rozpędzimy jeszcze bardziej. Mam wrażenie, że tamte silniki były szybsze. Co się dzieje ze światem? Co się dzieje z niebem? Skrzydła nasze już nie wytrzymują w ogóle. pięć tysięcy kilometrów na godzinę to jest na razie maks. W następnym odcinku postaramy się to przebić. A, lecę cały czas do góry. <laughs> Jesteśmy tak aerodynamiczni, że prawie nie zwalniamy. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!